Cześć widzowie, zapraszam was w następnym odcinku. Jeden odcinek yy, mi się trochę urwał, więc to jest kontynuacja jednego z odcinków. Eee, Scottini, no dobra, sprzedajemy. Choć nie, bo on jest bram... Dobra, to jednak nie. W ogóle, jak widzicie, nie? W tamtym odcinku, co mi się tak urwał. <sighs> Coś ten Real Madryt trochę obskubywany. Güler, Valverde, no znajomi. Jeszcze Martinelli. Tylko że on musi, on wró- jako wróci po kontuzji. Wiecie co? Mm, nie pasuje boost. Stosujemy wzmocnienia na Ardzie Gülerze. Stosujemy wzmocnienia na Federico Valverde. No i mam jeszcze jeden pomysł. Chemia w drużynie, dobra, on wróci. A tym pomysłem jest już emeryt. Co? Mody. On skończył karierę. Oj, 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 oj. Mm. Trochę smutne dla fanów Realu. Dobra, e, nieważne. E, ty wywalasz. No dobra, no to ten odcinek, no to w sumie poświęcimy takiemu bardziej symulowaniu i rozmawianiu. W ogóle jak wam minął dzień, bo zanudzę wam tym, was tym symulowaniem, chyba że jakiś spok, spoko oferta transferu. Zorganizuj mecz towarzyski. I wiecie co? Ja bym chciał się zmierzyć z jedną drużyną. W sumie, w sumie z dwiema. Barcelona, Real Madryt. Kurde, przepraszam. Dobra, nie mam podpisanych, no to się szybko walnie Valverde piętnastkę. Lindstromowi się walnie dwunastkę. Natanowi się walnie piątkę. Dwudziestkę. Osiemnastkę. Spoko.
Szybka gra. No i wygrajmy. McTominay. No, Fede osiem siedem, czyli on coś robi. Okej, to był taki luźniejszy mecz, po prostu nie chcieli się stresować. Czekaj, czekaj, czy ty chcesz mi powiedzieć, że ja na lewej stronie u mnie grał? Czy co, nagrody pieniężnie te są, pieniężne te są żałosne? Więc idziemy dalej. O, ale że mi się Valverde udało ściągnąć. Aha, mam dwadzieścia cztery miliony, bo od mojego ten dostałem super. Oliveira, Martinelli wrócił, ale Oliveira poszedł się. <clears throat> I drugim wzmocnieniem, no co prawda, on się mógł rozwinąć. Choć nie, bo oni mi go nie dadzą. No spróbujmy po jednego emeryta później. Nie, nie będziemy szli po emeryta. Kurde, co ja zrobiłem? A miałem taki jeden pomysł. A. Rodrigo. No, uuu, ale wtopa. Dobra. Mm. Robert Lewandowski zakończył karierę. O, dziwny ten świat. A może się tak stać, że po mundialów zakończy. Dobra. Mm. Zielińskiego to oni mi nie dadzą, ale za... Ta cena jest żałosna jak za niego. Ej, czyli jakbym złożył dwadzieścia milionów, to by wystarczyło? Okej. Właśnie dopiliśmy młodego talentu. Uuu, dwadzieścia trzy lata? Hm. Kurde. Jakim cudem oni mi sprzedali go tak tanio? Nie chcę żadnego Marquizano. Przy tym numerze ma grać maestro. Bardzo słabo. Zaraz cię, Nikola, polepszymy.
No i... No, wygląda dobrze, bo Zalewski... No ile jakby automatyczny wybór mi wybiera Zalewskiego, no to on... Ta, o takie coś, że mo... To gdzie on może grać? On może grać na A P P! Z Martinellego. Dobra, to jest przyszłość. Widzę dwie rzeczy. Przejście na inną formację. To jest jedna rzecz, którą widzę. Tu Lukaku. Oliveira tu. Zalewski, McTominay, tu lewa strona. Fede, Valverde środek, Güler środek. Yy, McTominay może grać na P P, nie może. Yy, Martinelli. Tu, choć nie może grać, super. Zalewski może grać tu, może. Martin może grać tu, może. To tak jakby... No, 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 zmienia się to, że nie mamy yy, pod napastnikiem kogoś. A to takie normalne cztery trzy trzy. Tylko że... No nie, no jednak, no... Ten Neres... Nie, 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 nie. Dobra, wracamy y, do starego jak świat ustawienia. Aha, no to Zalewski pasuje do, i do tego starego jak świat ustawienia. Jeżeli chodzi o tą karierę. Ale ja myślę, że jednak, no, Arda Güler. Dopóki jeszcze ten pan w ogóle gra w piłkę nożną, to trzeba go wykorzystywać. Lukaku pod tym. No i jeszcze w sumie Dawida Neresa i właśnie Nikolę Zalewskiego. I na mecz z Realem Madryt ja bym, oprócz tego, że Nathan sobie wejdzie tu, no to, no dobra. Jak sobie poradzimy z Realem? Uff. Nikola.
Wszystkich wzmocni... Eee, eee, co to jest? Gdzie Vini? Gdzie jest Rodrigo? Aha, Barcola, Vini. Aha, bo oni po prostu wystawili taki skład rezerwowy trochę. Mogłem się domyślić. Dobra, pytanie, wygramy? Osimhen! Mbappé, Güler, Osimhen trzy bramki w pierwszej połowie. Chory występ. Dobra, Nikola. Zapra- witamy w klubie na pierwszym meczu i Dawid Neres. I na luzie wygrywamy z Realem Madryt, no który w sumie miał skład ten rezerwowy. Ale no to i tak. Zobaczymy, czy Barcelona będzie miała skład rezerwowy. Tak ustaliłem te mecze, że gramy z Realem i zaraz gramy z Barcą. Potrzebujemy też kilku piłkarzy, więc dziesięć tysięcy euro, spoko. Spinazzola! Taki Spinazzola. Ile on ma? trzydzieści dwa lata. Dobra, to jakimś Brescia Calcio. Tu nie, da, nie będziemy dawali wzmocnień. Z Barceloną też damy, żeby było fair. No dawaj no. Napoli, no jesteście nie żadnym składem rezerwowym, żeby... Dobra, tu ten, tu Dawid Neres, Gilmour. Ale wy się wymęczyliście. Spinazzola. Aha, dobra, Dawid Neres nam zratował przez głupią porażkę. Ale oni tych meczy nie traktują poważnie. I to mnie tak trochę boli. Wiadomo teraz chyba z kim gramy. O Boże.
A, dzięki. Czekaj, my Jose Maria Jimeneza to sprowadziliśmy? Chyba ta. Czekaj, taktyka. Jeszcze taktyka. No, na mecz z Barceloną. Martinelli, Lukaku, Osimhen, Di Lorenzo, Oliveira, Lewo, Martinelli. Dobra. Cyk, cyk, cyk. Mm, no, everybody. No, też mają taki skład rezerw. Nie, nie mają składu. No, lewego nie ma na napadzie, no to tak jakby ten napad, myślę, że taki normalny jest. O! Osimhen dwie bramki. Odbij, Nikola, ten swój ślad, że ty jesteś w tym klubie. Proszę cię. Nikola. Dobra, yy, tak jakby chyba wiadomo, kto lepiej zagrał rezerwowym składem. <laughs> Tak, tak, tak. To był Real Madryt. Cztery bramki Wiktora Osimhena. Przepraszam, że to powiem, ale przejechał się po Barcelonie. Przepraszam wszystkich kibiców Barcelony za to, że to powiem. Ale no inaczej tego... Oj, oj, o Boże, Boże, Jezus. Kuma, Maria, złamana kość. Pięć tygodni, dwudziesty czwarty, szósty sierpień, dobra. Los jeszcze. Mm, mamy tego Capriele. Czy jak mu tam? Paulinho i G. Dobra. I pytanie Olimpii, Mombanga, Oliveira. No, przegrywamy. Nikola, odbij ten swój ślad. Zalewski, proszę cię, odbij ten swój ślad, że tutaj, że ty tutaj jesteś i istniejesz. Odbij. Proszę. Osimhen i Nikola jeszcze. A, jakby Nikola strzelił. Idealny mecz. Widzę, że czas nam znowu się kończy. Się kończy pamię- pamięć na telefonie. Ja widzę, ile mniej więcej. Jeszcze pięć minut możemy nagrywać. O. Pa- no, ogólnie mam słabą pamięć w telefonie. Albo mam zapchaną. Tak też można powiedzieć. Potrzebujemy takich zawodników jak on. Na przykład na razie to, że, że gdy ktoś dostanie kontuzję, otrzymano oferty dla Wiktora Osimhena. Nie no, wy sobie chyba żartujecie, że Arsenal składa tyle.
Co wy macie do tego Osimhena, że tak mało za niego składacie? Kaj, kaj... Nie dzięki. O, mój tata przyjechał. Spoko. Dobra, więc zaraz skończymy. A, dam ci nawet podwyżkę. Spoko. A więc tym podpisaniem kontraktu kontynuuję. Znaczy, kończymy drugą część odcinka, który miał być jedną częścią, gdyby nie to, że mi się telefon <laughs> wyłączył. Nieważne! Także cześć, czołem.